Siema, dzisiaj o Cerberze. Opowiemy sobie jego historię przed serialem oraz w trakcie serialu. Oraz nakreślę tutaj moją teorię odnośnie jego wielkiego planu. Reszty się dowiecie podczas wideo. Zapraszam. A więc zacznijmy od tego, co robił Cerber przed serialem. Bo jakby patrzeć, to wiemy o tym dość mało. W sensie mamy mało szczegółów. Cerber kiedyś był główną postacią z pewnej bajki, chyba nie muszę wam mówić, jaka to była bajka. Za czasów swojej popularności był bardzo znaną postacią, uwielbianą, ale wraz z upływem czasu jego popularność spadała, aż do momentu, kiedy nie grał w swojej bajce, tylko był strażnikiem na szrocie, którego Janusz i Szwagier wzięli sobie nadwozie, z którego zrobili żeńszenia. I tutaj właśnie w tym momencie rozpoczyna się rola Cerbera w serialu. Po tym jak Janusz ze szwagrem zakosili nadwozie, Cerber chciał zabić Janusza. Możemy to wnioskować po drugim odcinku drugiego sezonu, gdzie słyszymy jakże sławny monolog Reksia, Cerbera znaczy się, z którego dowiadujemy się to, że misję zabicia Janusza dał Polonkowi i Borkowi. Borkowi?
Borek.
O, dziękuję. I Cerber najwyraźniej postanowił sam się tym zająć, po tym co usłyszeliśmy w tym monologu. I właśnie wtedy Cerber wymyślił plan wręcz genialny. Coś, co miało dać mu ogromną moc, dzięki której mógłby zniszczyć Janusza oczywiście. Tym planem było złożenie Wołgi, tego samochodu z 14 odcinka pierwszego sezonu. Możemy to wywnioskować z tych trzech scen. Na końcu drugiej części Czerwonych Żniw, na początku ósmego odcinka drugiego sezonu oraz w 10. odcinku drugiego sezonu. Co do tego trzeciego, tutaj właśnie chodzi o tą tajemniczą rękę z gaźnikiem. Po czym wnioskuję, że to jest niby jakieś składanie Wołgi. Proszę o materiał.
Gdzie ona jest? Co ten śmieć z nią zrobił?
Nigdy jej nie znajdziesz.
To się okaże.
No dobra, a więc po tym skrawku możemy przeanalizować również, po co szedł Cerber do Litera w końcówce Czerwonych Żniw. Dobrym argumentem na to, że Cerber potrzebuje Wołgi i w tym samym również jej silnika, pokazuje nam ten skrawek. O.
Liter dobrze mnie ostrzegał.
Nie możemy ci pozwolić, abyś posiadł serce Wołgi. Jesteś szalony.
Uważam, że Cerber póki co potrzebował do złożenia Wołgi trzech rzeczy. Jego nadwozia i resztek, w cudzysłowiu serce Wołgi, oraz trzeciej rzeczy, gaźnika z żeńszenia. Gaźnik powoduje możliwość włączenia ssania. Jak dobrze wiemy, widzimy tam rękę sąsiada, która zabiera ten gaźnik. A również dobrze wiemy, że sąsiad współpracuje z Cerberem, bo chcą zabić Janusza. Jak sąsiad złodziej bierze ten gaźnik, to jednak oni w jakiś sposób go potrzebują.
Połącz kropki w całość!
Możemy wnioskować po tym, że jest dobry po wypowiedzi szwagra.
Aż strach myśleć, co się zadzieje, jak da się ssanie.
No, więc tak. Wracając po kolei. Kiedy Cerber wbija do Litera, do jego tajnej kryjówki, słyszymy takie słowa z ust Cerbera.
Mów! Gdzie ona jest?
Więc według mnie tutaj chodzi o Wołgę samą w sobie. Również później tutaj właśnie Liter powiedział, że nigdy jej nie znajdzie. A według mnie oczywiście tutaj chodzi właśnie o tą Wołgę. Najwyraźniej Liter musiał wiedzieć, gdzie się znajduje. Więc teraz pozostaje pytanie, skąd Cerber niby wiedział, że Uszatek miał serce Wołgi? No bo właśnie po to do niego tam przyszedł, żeby je dostać. Dobrym wytłumaczeniem jest to, że Cerber posłał Polonka i Bohrka, by przeszukali całe mieszkanie Litera. Jego tajną kryjówkę, jejku. I podczas tego znaleźli coś, co by właśnie naprowadzało ich na Uszatka. I teoretycznie z tego, co tutaj widzimy, również Uszatek nie mówi tego Cerberowi. Ale odnośnie tego mamy taką bardzo ciekawą informację na początek 9. odcinka. Słyszymy, że po strzelaninie z Cerberem i Uszatkiem mamy jednego rannego na miejscu, to jest właśnie ten miś. Oraz mamy 4 zabitych. Według mnie najprawdopodobniej było to, że tą strzelaninę wygrał Cerber i no, ekipa. Mamy 4 zabitych. Również 4 zabitych mamy w obstawie Uszatka. W tle widzimy zajączka, prosiaczka i dwa króliczki, bliźniaki. I według mnie zakończenie tego starcia zakończyło się tym, że Cerber zabił całą obstawę Uszatka, a samego Uszatka wzięli do siebie na przesłuchanie, żeby siłą wziąć od niego te informacje. Z Literem było nieco inaczej, ponieważ Literowi udało się uciec od Cerbera. Wiemy, że oczywiście Liter przeżył, bo to jest oczywiste. Tutaj mamy spadochron również na stopklatce.
Oraz tutaj widzimy kolejny inny profil, jak ma coś do pleców przypięte i to jest właśnie ten spadochron. Więc w taki sposób właśnie Cerber mógł uzyskać serce Wołgi. Nie jesteśmy pewni na 100%, czy właśnie jednak Uszatek to powiedział, albo jednak czy nie powiedział, ale no, zapewne powiedział. No. Pozostaje kwestia jeszcze zdobycie samej Wołgi. Jak dobrze wiemy, Liter nic nie powiedział. Prawdopodobne jest również bardzo to, że podczas przeszukiwania jego tajnej kryjówki również mogli zauważyć to, co się działo z Wołgą. Wracając do odcinka 14 pierwszego sezonu, słyszymy, że Barta zbiera sobie Wołgę na odcinek. O!
O pieniążkach przez telefon nie rozmawiam. No, no. Dobra, chłopaki, jedź tam, bo zaraz tam Michu potrzebuje wołgę do odcinka.
Niestety już dalej nie wiem, co się z nią stało, po prostu nie mamy informacji. I bardzo prawdopodobne jest to, że Cerber znalazł informację o tym, co się stało z Wołgą i poleciał do Micha. <laughs> Poleciał do Micha po tą Wołgę. Pewnie zapewne siłą właśnie ją od niego wyrwał. Dobra, więc tą część filmu mamy już zrobioną odnośnie części Wołgi. Więc sobie teraz to podsumujmy w jedną całość. Moim zdaniem to było tak, że Cerber udał się do Litera po Wołgę, by się dowiedzieć o jej lokalizacji. Później poszedł do Uszatka po serce Wołgi, jak ktoś woli silnik Wołgi, i następnie posłał sąsiada na rajd Koguta, żeby przechwycili gaźnik z żenszenia. Dobrze, omówiliśmy sobie pierwszą część techniczną teorii. Teraz przejdziemy do drugiej części teorii, czyli odnośnie jej celu. Po co Cerber by w ogóle miałby składać tą Wołgę? No to pierwsze, co wam do głowy może przyjść, to jest to, żeby zabić Janusza. Dla mnie jest to błędne myślenie. Dlaczego?
Już wyjaśniam.
Sami widzimy, że Cerber jest dużo potężniejszy od Janusza, mógłby go zabić tak od razu na raz, gdyby się tylko do niego pofatygował. W jaki sposób niby ta Wołga Cerberowi by się przydała w pokonaniu Janusza, no. Albo po prostu to nie chodzi o zabicie Janusza, a Cerber składa to po prostu z jakiegoś innego powodu, albo po prostu rzeczywiście Cerber sam by Janusza nie mógł zabić. Albo jest trzecia opcja, przez którą dzięki zrobieniu Wołgi Cerber jednocześnie będzie mógł zrobić swój inny plan, jednocześnie zabić Janusza, bo przez to właśnie sąsiad jest w tym, współpracuje z Cerberem. I na podstawie tych informacji, co mamy, możemy wnioskować, iż najprawdopodobniejsza opcja, no to jest opcja numer, o dziwo, 3. Sąsiad chce zaszkodzić Januszowi, ale nie za wszelką cenę i nie jak najszybciej. Gdyby chciałby to tak bardzo szybko zrobić, to już by zrobił to bardzo dawno, przynajmniej mógłby spróbować. Ale o dziwo nie. Najprawdopodobniej było tak, że Cerber zaproponował pomoc w zabiciu Janusza sąsiadowi za pomoc sąsiada w jego planie, czyli w złożeniu Wołgi. Cerberowi nie zależy tak bardzo na zemście na Januszu niż sąsiadowi. Poza tym sąsiad ma lepsze powody, bardziej ważniejsze, dlaczego by niby miałby zabić tego Janusza, niż Cerber. Idąc dalej, natrafiamy na to pytanie, to w takim razie po co Cerberowi jest Wołga? Według mnie chodzi tutaj o po prostu bycie silniejszym. Sami widzimy, że Wołga to bardzo potężny samochód, czarodziejski. Na przykład umie się teleportować. Liter ją przywołał w 14 odcinku pierwszego sezonu. No i w sumie to na tyle, więcej o Wołdze nie wiemy, ale nie wiadomo, co jeszcze ona potrafi. Raczej potrafi na pewno o wiele więcej niż to. Sami nie wiemy jeszcze tak w 100% do końca, po co, jakim celem jest powołane to Algo. Teoretycznie możemy mieć już jakieś przypuszczenia co do tego, czyli to jest takie stowarzyszenie, jak widzimy, starych bajek, postaci z bajek, które już nie są tak popularne, a nie chcą zostać całkowicie zapomniane, to być może ta Wołga by i pomogła w spełnieniu celu tego stowarzyszenia. Widzimy też osoby w serialu, które się sprzeciwiły Cerberowi i wcale nie chcą mu pomagać, ponieważ wiedzą, że to w jakiś sposób im zaszkodzi. Tak jak Liter, który najprawdopodobniej właśnie schował Wołgę przed Cerberem, oraz Uszatek, który również najprawdopodobniej, bo to jest bardzo możliwe, współpracował z Literem.
Więc posądzasz mnie o zdradę. Liter dobrze mnie ostrzegał. Nie możemy ci pozwolić, abyś posiadł serce Wołgi. Jesteś szalony.
I ten również nie chce mu oddać serce Wołgi, bo cytuję: jesteś szalony. Cerber ma jakiś szalony plan, co by mu może i by dało niesamowicie wielką moc, co by mogło całkowicie odwrócić los serialu. Ale tutaj właśnie w tym momencie brakuje nam danych, po co Cerber miałby zrobić tą Wołgę i jakby to by mu pomogło być takim potężnym. Po prostu brakuje nam informacji na temat Wołgi, na temat co również chce zrobić Cerber. Ale możemy być pewni, że szykuje się coś grubego. Jeszcze raz sobie taktycznie podsumujmy całą teorię. Widzimy, że Cerber przez parę odcinków chce złożyć z powrotem do kupy w jedną część samochód czarną Wołgę, która by dałaby mu niesamowicie wielką moc podobno, która miałaby go uczynić wręcz niepokonanym. Z tego co wiemy, Cerber póki co potrzebował Wołgi, serca Wołgi, silnika oraz gaźnika. Tak więc dziękuję za uwagę, fajnie, że dotrwaliście do tego momentu, bo ten film jest serio naprawdę długi. Wbijajcie na kanał Heinzela i na kanał Klary. Zapraszam. Cześć!